Canary Wharf w samym centrum London City. Wielki świat, kuchenny blat, Thomson Reuters i te sprawy. Ludzie chodzą w tych różnych śmiesznych marynarkach. Tyle wygrać. I tu w dwa tysiące czwartym roku właśnie moja pierwsza podróż lotnicza właśnie obejmowała również to miejsce. Pierwsza podróż do Londynu zagraniczna, samolotowa. Piękna sprawa. D L R, Docklands Light Rail, ta lekka kolej, która jeździ samodzielnie bez maszynisty. Niezbyt szybko, no ale widocznie wystarczająco szybko. Tutaj przez samo serce Mordoru.
Około sześćdziesięciu piętr.
No. Nie Dubaj, ale i nie Budapeszt.
Yes, well done. Sorry, we just had a little fix with some technology.
I te budow-, budowle wieżowce H S B C i Citibank razem z tym pośrodku pokazują społeczeństwu wielkiego faka, że tak powiem, że tyle im mogą zrobić.
They are actually working, which is good. In golf, a sharp bend in the fairway is a what? Is it a slice, a dog leg, a bend, or a hook? In golf, a sharp bend in the fairway is a
A. No to tu widzę jakaś gruby teleturniej
slice, a dog leg, a bend, or a hook.
w pobliżu Canada Square, prestiżowy adres. A tutaj jakiś chyba apartamentowiec, tak to wygląda. W kom-, w budowie. One day, kiedyś to wszystko będzie moje. Tutaj można się zrelaksować w kulturalnej atmosferze i na plastikowej trawie. Piękna sprawa. Another day in paradise. Tutaj <clears throat> jestem w parku Greenwich, gdzie udam się zaraz do południka zerowego. Znaczy on przebiega przez cały Londyn, ale tam jest takie fajne miejsce, gdzie kiedyś byłem dawno temu. To sobie zrobię zdjęcie w tym samym miejscu. A tu mamy Muzeum e, Morskie. No, tu taka ciekawa jest, jak są, czasami można nad morzem kupić takie butelki ze stateczkami, to tutaj poszli, można powiedzieć, całościowo. Tak kompleksowo rozwiązali problem. No, także pogoda taka jest angielska. Czasami pada, czasami nie. No i maszeruję dalej. Wszystkie muzea generalnie są, większość jest bezpłatnych, ale są nieczynne, gdyż są do siedemnastej.
A tutaj mamy widok z góry na e, londyńskie City. Jeszcze tam pomiędzy jest Tamiza, którą słabo widać. Tymczasem zmierzamy w górę do południka zero. No tutaj mamy <clears throat> taki probierz. No i widzimy, że yard to jest mniej więcej tyle co metr. Tutaj sześć cali. No i jedna stopa, one foot. No i cóż, no. Można powiedzieć, że moja stopa jest większa niż standardowa. Trudno z faktami dyskutować. O, tu jest, tu jest Królewskie Obserwatorium Astronomiczne. No i to miejsce, które tam są takie elektroniczne wskaźniki, które pokazują yy, współrzędne są właśnie za tym zegarem. Niestety nie można do nich wejść, ale chociaż spróbuję rękę włożyć, tak jak tu niektórzy. O! Tutaj. A tutaj właśnie ten sławetny południk. Tu nawet jest coś napisane na ten temat, ale to jakiś kanadyjski bohater. Marquis de Montcalm. Pomnik z trzydziestego roku, a to mamy piękny widok na ponownie London City. Ładnie. Nie powiem. Jak Montreal trochę. No, w Greenwich Station, stacja północny Greenwich, a tu mamy halę milenijną oraz taką ciekawostkę. Możemy sobie zjeść kolację w takim stoliku tutaj podnoszonym dźwigiem. No i wtedy z kelnerem. Oczywiście London in the Sky. No tutaj mamy dalej jakieś nowoczesne budynki, a już zbliżamy się do Emirates. I oto Tamiza oraz Emirates Airline. Przy czym Airline jest tutaj ze spacją i jest to kolejka tutaj no, pod patronatem e, linii lotniczych Emirates. Bardzo wysoko się tutaj wznosi i z południowo, z północnego Greenwich prowadzi w stronę londyńskiego City oraz no lotniska trochę też. Także zaraz spróbuję tam się, że tak powiem. Kolejka jedzie z prędkością sześć metrów na sekundę maksymalnie. Ma długość tysiąc sto metrów, więc jak można obliczyć łatwo, No, obliczyć łatwo, mamy no kilka minut jazdy minimum. Kolejka jest dosyć przestronna, wagonik tutaj nie ma dzisiaj tłoku. Więc te kilka minut, jak się tak dobrze sprężyć, no to można niezłe zdjęcie porobić. I lecimy w górę. Szkoda, że nie ma tutaj możliwości otworzenia okienka w żaden sposób. Wysokość też była niezła, tylko podana w stopach, więc właściwie nie jestem w stanie stwierdzić. Ale ciśniemy w górę ostro. I tam mamy City, ale fajnie. Fajna, fajna sprawa generalnie. I kosztuje chyba cztery i pół funta w jedną stronę, nie tak najgorzej. Chociaż to jeszcze się zaraz okaże. I tu widzimy podchodzący samolot do lądowania na lotnisku City. Kurczę, blaszka, nic nie widać. O, ale tam w oddali widać lotnisko. Z bardzo krótkim pasem. Ale fajnie. Ale fajnie. Ale ładnie. No kurczę, takie wieżowce. Wysokie. No właśnie, jakby ktoś chciał jednak te zdjęcia robić, to tutaj najlepiej z tej strony, bo tu kamery są, więc żeby sobie konkurencji po prostu nie robić. O, ale fajnie. Tam widać lotnisko. Już kurczę, prawie połowa drogi. Jeszcze nie połowa, ale te budynki trochę podświetlone robią. Bardzo ładnie to wygląda. Hello! Oto ja z nad Tamizy relacjonuję dla was ekskluzywna tutaj wyprawa. Zamówiłem oddzielną kabinę, po prostu stwierdziłem, że no nie będzie mi tutaj nikt wchodził w słowo. Także jadę. Trochę tutaj się ugina. O, mamy nawet apteczkę Emirates tutaj. O. No i ogólnie bardzo ciekawa atrakcja. A tu na dole to ogólnie kiedyś były, w sumie nadal są doki, więc tam już jest bardzo ładnie i zamożnie, natomiast tutaj no to jak widać, tak raczej tak sobie. No ale w porządku. O, kolejny samolot leci. O, ale fajnie. I tam chyba taka, takie drugie City jest, ale to nie to samo. No, British Airways. Embraer zapewne jakiś, gdyż siedem trzy siedem tutaj nie jest w stanie wylądować na tym krótkim pasie. No i tam hamują też I co my tu mamy? Loren Marry Me, Ralph age siedemdziesiąt dziewięć. No to czyli siedemdziesięciodziewięcioletni Ralph postanowił się w ten sposób oświadczyć. Oryginalnie. Bardzo oryginalnie. No już tutaj doskonale widać pas startowy i widać też no, dok i, i statki, które tu wpływały, wpłynęły. Zaraz będziemy tutaj przyziemiać, lądować Emiratami. Pierwszy raz Emiratami leciałem. Mamy też tutaj takie chyba już e, historyczne żurawie. Po angielsku żuraw to jest crane. Piękna sprawa. Chciałoby się rzec. Gdzie tu się stewardessę wzywa? Może tutaj? Ech, już w sumie kończymy, to nie będę wzywał. I koniec przejażdżki. Druga część stacji. No druga, no, przeciwna stacja po prostu już po stronie doków. No, lądują co trzy minuty dosłownie. Embraer sto dziewięćdziesiąt pięć British Airways z Glasgow do London City. L C Y. No i poszło. To są doki królewskie Royal Docks. Tak się ta stacja nazywa. No muszę przyznać, że niezła atrakcja, naprawdę fajna. I chyba kosztowało trzy pięćdziesiąt w ogóle. Czyli siedemnaście złotych. Na trzy minuty od Emirates Airline znajduje się przystanek D L R, czyli Docklands Light Railway. Yy, kolejka taka lekka, bez, yy, bez ki-, maszynisty, bez kierowcy. Także tą kolejką zaraz udamy się znowu przez City. Mm. No i zobaczymy, może coś fajnego.
Is for Tower Gateway.
No i oto jedzie nasz pociąg. Może nawet uda się zasiąść z przodu. Maszynista się nie zdenerwuje, że go filmuję, bo go nie ma. <laughs>
Mind the gap, please.
This is Royal Victoria.
To dzisiaj ja będę maszynistą. I wjeżdżamy w samo ce-, centrum Mordoru, stację Canary Wharf.
This train is for Lewisham. The next stop is Canary Wharf. Change for London Underground, Jubilee Line and D L R for Western Tube.
Solo che stiamo mo' a giugno, quindi da luglio, agosto, settembre sono tre mesi e mezzo.
Nieźle to wygląda.
When leaving the train, please remember to take all your belongings with you.
E a settembre però è l'ultimo, è l'ultimo mese che io ho per studiare.
O kurczę, zaraz tu dobiję, widzę suwerena.
Comunque devi lavorare pure.
Vado a chiedere pure domestici e via.
No i przejeżdżamy sobie przez środek osiedla mieszkaniowego. Nad rzeczką, opodal krzaczka.
Next stop is South.